Anioł wszedł do Maryi i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Dziś obchodzimy wspomnienie Matki Bożej Różańcowej, dlatego Kościół nam daje ten fragment, w którym, z którego wynika początek modlitwy Zdrowaś Maryjo, który powtarzamy w czasie różańca. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z Tobą. Anioł pozdrawia Maryję i zachwyca się jej pięknem. Jej pięknem nie zewnętrznym, a pięknem duszy, pięknem serca. Jesteś pełna łaski. Jest, Pan jest z Tobą. My też możemy się zachwycać sobą czy innymi ludźmi i też ich pozdrawiać, kiedy są pełni łaski po spowiedzi, kiedy Pan jest z Tobą po Komunii Świętej. Maryja ciągle jest jak my po spowiedzi, po Komunii Świętej. Ciągle czysta, ciągle święta. Od niej możemy się tego uczyć. Zachęcam do odmawiania różańca. Dziś ten dzień, który szczególnie podkreśla tę modlitwę różańcową, właśnie w czasie różańca zachwycamy się pięknością i świętością Maryi. Zachwycamy się, żeby sami być piękni i święci. A zły duch bardzo nie lubi, kiedy zachwycamy się świętością. Bardzo nie lubi dlatego Maryi. I kiedy my się modlimy różańcem, tak jak mówił święty Maksymilian Maria Kolbe, strzelamy do złego ducha. To jest takie, taka broń przeciw siłom złego ducha. Prośmy w modlitwie różańcowej, zwłaszcza w takich sytuacjach, kiedy zły duch zaczyna nas atakować, kusić, rozbijać, zwłaszcza rozbijać rodzinę. Prośmy przez wstawiennictwo Maryi, oddawajmy jej nasze problemy i zachwycajmy się jej pięknem, jej świętością. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.